Dzisiaj znowu opening. Zaczynamy. Tu mamy już coś. Znowu kupujemy. Normalnie się zarabia i zarabia. Następne. Następna. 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 Jeszcze jedna. Jeszcze. Jeszcze chyba dwie nam pozostały, ale i tak dokupimy sobie coś. Tak. Albo i? Tak, jeszcze nam starczy. Już mamy czwarty level. Dobrze jest. I teraz dokupujemy sobie znowu. No i znowu jakiś openingczek musimy zrobić. Mamy. Teraz kiedy będę miała pieniądze, to od razu kupuję nowe skrzyneczki. Dobra. Cieszcie się, że macie nowe levele. Tak dalej, i tak dalej. Muszę wyrobić jakąś postać. Nie dam wam nic, bo ja chcę jakąś postać. Jeszcze. No bo ja tu potrzebuję. No i tak się zrobi. I jeszcze kolejne. Okej, to będzie mega duży openingek jeszcze. Dobra. No i co z tego wypadło? Ale teraz wpadła na pomysł, żeby kupić rzadką skrzynkę dla Julii. O nie, no kurde, nie wiem, czy tak było warto robić. Mam coraz mniej. Mam mało słodyczy, a tutaj czasu coraz mniej. Przepraszam, było jakieś szumienie. Ostatniej, czy będziemy... Dobra, udało nam się.
Teraz będziemy sobie zbierać. Pokażę wam, jak to wygląda. Okej, więc to wchodzimy do gry. Jestem w to słaba, no mówię wam. No dobra.
No i dostaję.
No i mamy skrzynkę. A, to zaraz spadnie!
Kasia! I jeszcze to. I jedno mydło.
Żeby to był już koniec tego koszmaru. No dobra. Łoj! Mówiłam, jestem w to słaba. No chyba to jest ważne, że się dobrze gra. Dawaj, Tom. Teraz większy hero. No hej. Coraz więcej słodyczy i tym więcej naszej kaski na nowe słodyczki. Znaczy na skrzynki. Dobra, i pora chyba na opening, co nie? Sklep? Wow! O nie, dużo tych mapek. W sumie nie dużo, jeszcze mi dwie zostały. <laughs> Dobra, i tak mapki są dobre. No nie wiem, jeszcze lecimy po dużo słodyczy. Aha! No to dobrze, że od razu się skułam. To skujemy się od razu chyba. No ale widzę, że Tom się czuje lepiej. Po tym. Kolejna skrzynka.
Halo?
Ja to przegram zaraz. To są bardzo trudne. Im szybciej, tym trudniej. Jesteś za duży, Tomas. To było oczywiste, że ja... No i co z następnej skrzynki? O, mamy jakąś nową gwiazdkę.
Mamy nową gwiazdkę. To idziemy zobaczyć. O, mamy tą gwiazdkę.
Jakiś słodziak.
Okej, a więc teraz trzeba może zagrać, no, ale muszę jeszcze opis wziąć. To you pet run. Większe bieganie. No to jest dobre. Go.
Na królika.
Słodka ta gwiazdeczka. No taka słodziutka. Magdes mi nic nie da, co nie? Mamy tą deskorolkę. Ale piękny deskorolkarz z niego będzie. Naszego Dangerusia. Powinni to zrobić lepsze. Co?
Na królika od razu.
Okej. O co chodzi? Ta gwiazdka?
Teraz na niego.
Ta gwiazdka mi dała dodatkowe życie.
Dobry.
Mamy super księżniczkę.
I na Angela.
O, i mamy znowu skrzynkę. Jak cudownie. I tą skrzynkę, którą mieliśmy na openingu. Wow! Nic mi nie zrobicie. Jestem teraz wróżką.
Brakuje mi tylko jednego.
Jakąś księżniczką.
Królik.
To ma sens. No, widzę, że się cieszysz. Nefhix Store. Czyli... O kurcze.
Przez wesele i mam już biorę.
I tak jakbym to mogła przejść. Otwieramy skrzyneczkę. Mamy teraz najwięcej słodyczy, a więc pora na nasz opening. Tak. Mamy teraz chmurkę. Zdobyliśmy teraz chmurkę, zobaczcie. Dobra, i patrzcie, mamy przepiękną chmurkę. Ona nas może unieść. Dobra, bierzemy.
Jakie drugie śniadanie?
Poczekajcie na chwileczkę. Ja może... To dalsza część nastąpi.